A, to naprawdę ja? Ciekawe, jak jest zobaczyć inną osobę w swoim ciele. To był kolejny zwykły poranek. Pani Elżbieta całuje swoją śpiącą córkę Jasię i zostawia jej listę obowiązków. Czas iść do pracy. Jasia wstaje i widzi wiadomość od mamy. Zobaczmy. Co? Posprzątać pokój, podlać kwiaty, złożyć pranie, zrobić pracę domową. O, i umyć naczynia. To tyle do zrobienia. Nuda! Tak, to najgorsze. Ale lepiej bawić się z przyjaciółką, kiedy mama jest w pracy. Żadnych nudnych zadań. Zróbmy bitwę na poduszki. A rezultat? Dom jest pełen bałaganu. O nie! Mama wraca w najgorszym momencie. Chyba ktoś ma kłopoty. Delikatnie mówiąc. Łzy nie pomogą. Nie jest miło zostać skarconym. Pani Elżbieta też ma zły humor. Nie wie, co robić, bo bardzo kocha swoją córkę. Jak to wszystko naprawić? O, ma pomysł. Wystarczy telefon i zamówienie ulubionego jedzenia córki. To załatwi sprawę. Niespodzianka, nie podglądaj. Tada! O, sushi! Ale chyba nie jest zadowolona. Powoli mięknie. Fajnie, są też ciasteczka z wróżbą. Zobaczmy, co jest w środku. Możesz być kim zechcesz. Nieźle. O, co się dzieje? Wróżba chyba się spełnia, bo matka i córka zamieniają się ciałami. Jasia jest w ciele pani Elżbiety i na odwrót. O nie! Co mamy teraz zrobić? Matka i córka będą musiały przyzwyczaić się do nowego wyglądu. Zacznijmy od zrobienia manikiru. Niby nic takiego. Dorosła kobieta, która chce poprawić paznokcie, a córka sugeruje delikatne pastelowe odcienie. Ale mama ma inne preferencje, coś bardziej ekscytującego i z nadrukami. Nasz klient, nasz pan. Córka nie może się doczekać, aż zobaczy rezultat. W końcu! O, katastrofa! Wybierasz się na karnawał? Wracaj tam i popraw to w tej chwili.
Szkoła baletu to doskonały wybór dla młodej damy, ale dziś ktoś starszy będzie musiał tu ćwiczyć. Jako córka. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Tak, co sobie myślałaś, mamusiu? O, wow, nie wiem, jak wykonywać te baletowe ruchy. Ale to niezręczne. Porady z zaparawanu też nie pomagają. Och, ostatni niezgrabny ukłon i koniec lekcji. W końcu! A pani Elżbieta plotkuje z koleżankami córki, jak gdyby nigdy nic. Hej, bo nas złapią, idziemy! Nie jest zbyt wygodnie pracować w samochodowym foteliku, ale nic nie poradzisz. Nie możesz w tym ciele iść do pracy, a trzeba zrobić raporty kwartalne. Musisz zrobić pracę na kołach. Ale mamie nieźle idzie kierowanie samochodem, mimo że jest tylko dzieckiem. Ups, może jednak nie jest takim dobrym kierowcą. Uderzyłaś w drzewo? Serio? Policja już tu jest. Dostaniesz mandat. Oby ubezpieczenie to pokryło. Jasia musi spotkać się z koleżankami mamy. Siedzenie w kawiarni i rozmowy o dorosłym życiu? Dobrze, tylko siedź cicho, żeby nikt nic nie zauważył. Kiedy one rozmawiają, ty możesz zjeść wszystkie smakołyki ze stołu. Ale nuda. Kochana, weź serwetkę, masz okruszki na ustach. To śmieszne, ubrudziła się jak dziecko. Generalnie dziwnie się zachowuje. O, nareszcie przynieśli deser. Jedni są bardziej zadowoleni niż inni. Przynajmniej dopóki nie spróbuję. Dlaczego to takie niedobre? Możemy się zamienić? O, tak lepiej. O, mogę spróbować twojego ciasta? Tylko mały kawałek. Mam już dość siedzenia w miejscu. Muszę się ruszyć. Dokąd pójdzie ta dorosła kobieta? Do automatów z zabawkami. Od razu lepiej.
Wow.
Tak, udało się. Gdzie ona jest? Jasia nie ma co robić w salonie gier, ale jej mama bawi się świetnie. Ale ekscytujące. Uwielbiam wyścigi motocykli. Ale szybko. Hej, może już wystarczy. Ale nie wygląda, jakby miała niedługo skończyć. Jeszcze tyle gier, które chcę wypróbować. Mama chce zagrać we wszystkie. Nawet te dla dzieci. To zupełnie nie przeszkadza nowej pani Elżbiecie. Musisz być cierpliwa. I to bardzo. Nie wyjdą stąd, dopóki dziecko w ciele dorosłego nie będzie miało dość.
Ale miło, nikogo nie ma w domu. Można zajadać cały dzień słodycze, oglądać kreskówki. O, jak tylko chcesz zacząć. Dlaczego mama trzyma sukienkę? Musisz ją przymierzyć? Wolałabym oglądać moje kreskówki. Nic nie poradzisz. Musisz ją założyć. Nie możesz zapiąć? O nie! To ulubiona sukienka pani Elżbiety. W ubiegłym tygodniu pasowała idealnie. To przez twoje słodycze i napoje. Marsz na siłownię i żadnego narzekania. Koniec zabawy, czas na ćwiczenia. Musimy zadbać o twoje ciało. No, właściwie to moje ciało. Ale mamę trzeba tam zaciągnąć siłą. Pora na ćwiczenia. Tak jest za łatwo. Trzeba to utrudnić. Tak lepiej. Nie, mamo, to za ciężkie dla mnie. Chyba potrzebna jest trenerka. Ona nie będzie tak miła jak mama. Ale tak łatwo jej nie przekonasz. I będziesz musiała dać z siebie wszystko. Dość, już nie mogę. Tak, Jasiu, możesz. Dasz radę. Jeszcze tylko drugie tyle. Żadne ćwiczenia nie sprawią, że dziecko przestanie jeść niezdrowe jedzenie. Karta mamy i sklep ze słodyczami to świetne połączenie. Tylko popatrz. Pycha. Chcę spróbować wszystkiego. Wezmę to i to i to też. I trochę tego. Na koniec ma całą górę słodyczy. Teraz do kasy. Płacenie kartą jest szybkie i wygodne. Ale Jasia zapomniała, że mama dostaje wiadomości o płatnościach kartą i to nie była miła wiadomość. Czy wydałaś tyle pieniędzy na słodycze? To niepoważne. Trochę śmieszne, że mówi to dziecko. O, chyba ktoś tu jest. To kolega Jasi i przyniósł hulajnogę. Zaprasza ją na spacer. O, za długo zajęłoby wyjaśnienie, kto jest kim. Trzeba zawołać tę, która wygląda jak Jasia. Rolki? To będzie stresujące. Nowa wersja Jasi nie może rozgryźć, jak to działa. Dorosła kobieta w małym ciele to nie jest łatwe. Dobrze, stój. Może posiedzimy w domu. Mam nowe encyklopedie. I zamieńmy się pojazdami. Tak będzie szybciej. Chodźmy. A tymczasem mama się martwi. Jak długo ich nie będzie. O, jest Jasia. I przyprowadziła kolegę. No, to świetna okazja, żeby ukraść hulajnogę i wyjść. Tak fajnie pojeździć po parku, dopóki nie upadniesz. A, to boli. Lepiej wracać do domu.
Mamo, rozbiłam kolano i wybiłam ząb. Ząb? Czy ty wiesz, ile kosztuje dentysta? O nie, znowu mnie karci. Ten eksperyment z zamianą ciał robi się niebezpieczny. Jesteśmy zestresowane i robimy sobie krzywdę. Musimy doprowadzić wszystko do normy. Może znowu pomogą nam ciasteczka. Musimy tylko znaleźć odpowiednią wróżbę. Tu jest. Przeczytajmy razem. Możesz być kim chcesz. Tak, udało się. Jesteśmy w naszych ciałach. Hurra! Czy chciałbyś spędzić dzień w ciele kogoś innego? Kto to by był? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić innych skeczy o zamianie ciał od Troom Troom Select.